Witam serdecznie Państwa. Jestem przy ulu numer dziesięć. Trzy tygodnie do rodzin pszczelich gdzieś nie było zaglądane. No i chciałem zrobić taki ostateczny wgląd, jak to wszystko przebiega. Czy mają dobrze skondensowany pokarm. No widzę, że pszczoły ładnie postarały się ramkę osuszyć. No jest, tu dzień jest odsklepiony, nie jest wzięty, tak to jest ładnie ramka osuszona, drodzy Państwo. Ale nie będę się koncentrował na tym, żeby bardziej mi to wybrały, bo nie ma takiej potrzeby i czasu. Jest jedenaście stopni Celsjusza. No nie ma na co czekać. Trzeba Bogu dziękować, że nie leje. Trzeba przeglądnąć, ocenić, co w tych ulach jest. Proszę Państwa, no nie za bogato to wszystko wygląda u mnie w tym roku. Te moje, ta moje pa, te moje pasieczysko. No nie wiem, jaka ilość tych dziadów takich kompletnych będzie, bo ogólnie to wszystko dziady. Także w tym roku, proszę Państwa, w tym roku ze względu na reinwazję niestety poniosłem sromotną klęskę, ale pasieka nie padła. No i proszę Państwa, no niestety, co tu będziemy kryć? A trzeba się nastawić, jakby to powiedzieć, na mechaniczne usuwanie warozy za pomocą dwutygodniowych odkładówek. Mamy ramkę dwie czy czerwiu. Wkładamy do dwutygodniowej odkładówki z pszczołami. Zasilamy je najwyższym jakim ciastem cukrowym. Później wyjmujemy, trzepujemy pszczoły, gdy czerw wyjdzie. Do tej odkładówki ramki zabieramy. No i te pszczoły same amitrazą traktujemy i to wszystko. No ta rodzina ma jeszcze czerwiu. No tu jest Troszkę tego pokarmu. No i ma też pszczołę bez skrzydełek. Dwie, trzy. Ja cię sunę. Trzy pszczoły bez skrzydełek. No i taki przeglądzik nam dał odpowiedź na taką sprawę. No i tę ramkę można wyrzucić. Po co tyle ramek trzymać? Tą ramkę można wyrzucić. No nawet hmm, nieźle w przekroju mojej pasieki wygląda ten ul. Drodzy Państwo. Tak, i tu jest miejsce do uwiązania kłębu. No nie mam cukru pudru, bo bym ją potraktował cukrem pudrem. Ale gdy będą mniej rozbiegane, to jednak trzeba będzie je potraktować cukrem pudrem. No i one tu na kilku ramkach będą sobie chcieć zawiązać ten kłąb zimowy od wylotka, bo tu wylotek to jest ul o ułożeniu ramek, o zabudowie zimnej. No i tu jest matka. Proszę popatrzeć. Mateczka. No nie jest to jakiś tam megalityczny rój, ale chcę Państwu oznajmić, że jedna z ładniejszych moich rodzin. No niestety. Tak to wygląda. No i zostanie na sześciu ramkach. No ta ramka jest troszkę podjedzona. No i jest niedużo czerwiu. Można by to usunąć razem z tą warozą. No ale daruję jej to. Tu pójdzie cukier puder. Tu pójdzie cukier puder, proszę Państwa. To będzie najlepsze rozwiązanie.
No i na sześciu ramkach jak najbardziej tyle ramek się jej należy. Na sześciu ramkach. Proszę Państwa, rodzina na sześciu ramkach przykryta ściereczkami będzie, bo tu nie będzie przechodzenia w bok, tylko będą szły wzdłuż ramek do tyłu. Niestety. No i tę ramkę muszę dać do osuszenia, żeby skoncentrować ten, drodzy Państwo, ten pokarm. Żeby skoncentrować ten pokarm w gnieździe. Poszukałem takiej ściereczki z większą zawartością kitu, żeby to gniazdo okryć. Bo niestety powałka obejmuje mi więcej niż, proszę Państwa, powałka mi obejmuje więcej niż, niż to gniazdo i po co ma górą jakieś ciepłe powietrze uchodzić i iść za zatwór. Trzeba to jakoś wypośrodkować. Pszczoły się uwiążą to i pójdą wzdłuż, wzdłuż róż. Wzdłuż ula. Inaczej być nie może. No i teraz najpierw usuwam ten czerw, żeby się nie wzięły, drodzy Państwo, za pielęgnację tego czerwiu. I myślę, że rodzina zajmie się, proszę Państwa, myślę, że rodzina zajmie się, o, podłożę. Myślę, że rodzina zajmie się przenoszeniem zapasów do gniazda. No i skoncentrują ten pokarm, proszę Państwa, na tych ramkach głodnych i powinno być wszystko elegancko. Jedną stronę odsklepiłem, teraz drugą.
Nie wiadomo, mówią wcześniej zimę, inni mówią, że nie będzie zimy w ogóle. No i to tak ciężko, drodzy Państwo. Na razie żyjemy w strachu. Taki zabieg bardzo poprawi bezpieczeństwo tej rodziny. Ogólnie ta rodzina na tą chwilę, drodzy Państwo, bardzo ładnie wygląda. Nie mam do niej żadnych zastrzeżeń. O, dobra. Nie mam do niej żadnych zastrzeżeń. O, tu jest wrzucone troszkę pokarmu, żeby je wybawi, wywabić. O, jest na zewnątrz. No i teraz muszę kolejną ekranik przynieść, przyłożyć ramkę, przykryć, ocieplić i to powinno być wszystko elegancko. No, proszę Państwa, no jak Państwo widzicie, był zabieg mechaniczny, nie było użyte chemii. I jeszcze troszkę warozy zostało. No niestety, po zabiegu mechanicznym na który dzień powinna być użyty cukier puder. No i proszę Państwa, tym ujęciem serdecznie się z Państwem żegnam.